Drodzy alienowani rodzice, drogie alienowane mamy, drodzy alienowani ojcowie. Jakiś czas temu mówiłam o syndromie fałszywych wspomnień u waszego alienowanego dziecka, u waszych alienowanych dzieci. Wiecie, pytanie główne jest to, czy da się odwrócić ten syndrom fałszywych wspomnień u waszych dzieci. Dziecko, które jest poddawane tej psychicznej przemocy rodzicielskiej przez dominującego rodzica, w pewnym momencie zaczyna wierzyć, że doświadczyło z twojej strony przemocy, która nigdy nie miała miejsca. W pewnym momencie zaczyna zmieniać treści realnych wspomnień, cudownych wspomnień związanych z tobą na takie interpretacje negatywne. Zaczyna tworzyć narrację zgodną z oczekiwaniami dominującego rodzica. To jest, słuchajcie, tak zwane zjawisko lojalności patologicznej. Konflikt lojalności, zjawisko lojalności patologicznej. Czy jednak to zjawisko, czy ten syndrom, czy ten syndrom fałszywych wspomnień jesteście w stanie odwrócić? Tak, kochani, to jest możliwe, ale są warunki. Dziecko musi odzyskać z tobą kontakt. Dziecko musi odzyskać kontakt ze swoim alienowanym, izolowanym rodzicem, aby być w stanie odwrócić ten syndrom fałszywych wspomnień. Najlepiej, gdy nastąpi czasowe oddzielenie dziecka od dominującego, alienującego rodzica, na przykład poprzez terapię, nadzór kuratora, a w skrajnych przypadkach nawet poprzez zmianę miejsca pobytu. Dziecko musi poczuć się znowu bezpiecznie emocjonalnie. Ma być w stanie zakwestionować fałszywe przekonania o tobie, które były mu przez tygodnie, lata, miesiące wpajane. Kolejny warunek to jest wprowadzenie profesjonalnej psychoterapii. Terapia narracyjna, EMDR, podejście psychodynamiczne z elementami terapii przywiązania. Kolejny warunek to to, że dziecko wejdzie w wiek rozwojowy, który sprzyja refleksji. To jest zazwyczaj między 10, inaczej to się zaczyna tak od 10, raczej 12 roku życia dziecka. Starsze dzieci i nastolatki mają większą zdolność do myślenia abstrakcyjnego i rozumienia złożoności sytuacji. Przekształcenie myślenia czarno-białego w takie zintegrowane myślenie. Możliwa jest też rekonstrukcja wspomnień, rekonstrukcja wydarzeń, co jest własne, a co jest wszczepione, co jest wyuczone.
Co utrudnia i uniemożliwia? Utrudnia bądź uniemożliwia odwrócenie tego syndromu fałszywych wspomnień, to wiadomo, brak dostępu do terapii specjalistycznej, brak dostępu do ciebie, do alienowanego, izolowanego rodzica, wrogość środowiska szkolnego lub rodzinnego, które cały czas wpaja te fałszywe wspomnienia o tobie, utrwalanie fałszywego takiego self obrazu, tak mogę powiedzieć, czyli to jest taka długotrwała identyfikacja z rolą ofiary i przejęcie tożsamości zbudowanej na alienacji, czyli na tych przemocowych zachowaniach rodzica dominującego. Faktycznie jest tak i na to wskazują, słuchajcie, badania naukowe, między innymi Bakera, Clavera, Rivlina, które mówią o tym, że dzieci poddane alienacji, izolacji po latach samoistnie zaczynają kwestionować wspomnienia. Na przykład gdy znalazły jakieś zapisy, zdjęcia lub wiadomości sprzed okresu alienacji. Dzieci odnowiły kontakt z alienowanym rodzicem jako nastolatki lub jako dorośli rodzice, już mając tą emocjonalną reakcję na wstyd i żal. Boże, co ja zrobiłem, co ja zrobiłam, jak ja mogłam przez tak długi czas go negować. Odzyskały pełne lub częściowe wspomnienia wcześniejszego pozytywnego kontaktu. Słyszycie, jak to brzmi? Odzyskały pełne lub częściowe wspomnienia z alienowanym, izolowanym rodzicem. I jeszcze raz powtórzę, jak my możemy w ogóle twierdzić, że alienacja rodzicielska nie jest przemocą, jeżeli jest w stanie doprowadzić do tego, że dziecku wymazywane z pamięci są dobre wspomnienia z drugim rodzicem. Fałszywe wspomnienia u alienowanego dziecka da się odwrócić, wymaga to czasu, wymaga to specjalistycznej interwencji terapeutycznej, wymaga to zmiany środowiska, odzyskania więzi i najczęściej separacji, izolowania od tego dominującego rodzica. Im szybciej zainterweniujesz, im szybciej zaczniesz działać, tym większa szansa na odbudowę tej więzi z Twoim dzieckiem. Ja nazywam się Barbara Anna Błaszek, jestem dyplomowanym interwentem systemowym oraz prezesem fundacji działającej na rzecz ochrony praw dzieci. Z całego serca dziękuję za to, że tutaj ze mną jesteście. Bardzo, bardzo Wam dziękuję.